Dzisiaj chciałem powiedzieć o pewnej fuszerce, jeśli chodzi o naprawę samochodu osobowego. Byłem jakiś czas temu na skupie złomu, gdzie między innymi są złomowane samochody, rozdzielane na poszczególne surowce, ale też można kupić jakąś część z tych samochodów, które już były używane i się popsuły i trafiły na złom. Ja byłem zainteresowany taką obudową filtra powietrza. Ta obudowa pochodzi od Forda. Oczywiście tu stary filtr jest zdemontowany i jeszcze jest druga część plastikowa do tego. Musiałem sobie sam to wyjąć z samochodu i dostałem to właśnie na skupie złomu. Ale co mnie zaciekawiło, gdy to już wyjąłem i później czyściłem w domu, aby przygotować to pod sprężarkę, o czym za chwilę opowiem. Zwróciło moją uwagę to, że tutaj było pęknięcie. Ja to skleiłem klejem super glue. Oczywiście po wcześniejszym umyciu, wyczyszczeniu taką szczoteczką jak do mycia zębów. Jest to już solidnie sklejone. Ale właśnie co mnie zaniepokoiło, że w tym Fordzie ktoś wymieniał filtr powietrza, no powiedzmy mechanik, chociaż nie jestem tego pewien, może i sam właściciel, nieważne, no ale ktoś go wymieniał. I tutaj były takie kwadratowe nakrętki z gwintem oraz w tej drugiej części śruby. Na 4 śruby to było połączone. Jak już był włożony ten filtr, to przychodził plastik dokręcany tu na 4 śruby, a w tych kwadratach były takie kwadratowe nakrętki. I przechodząc do rzeczy, jedna z tych nakrętek nie chciała się dać odkręcić i ktoś sobie poradził tak, że po prostu to wyrwał na siłę, przez co nie było to szczelne i kto wie, czy nawet zanieczyszczenia z tego powietrza nie przedostały się do silnika i to nie było przyczyną uszkodzenia i wyrzucenia tego Forda, oddania na złom. Ja mam takie podejrzenie, że właśnie nikt tego nie skleił, tylko tak na 3 śruby. Później to zostało skręcone. Ja sam tą jedną śrubę tutaj rozcinałem taką ręczną piłką, bo się nie dało tego wykręcić nawet po użyciu jakichś środków takich typu odrdzewiacz czy jakiś WD-40. Trzeba było po prostu przeciąć. No ale popatrzcie, Prawdopodobnie nikt nie był świadomy, że to nie jest prawidłowo skręcone i że te zanieczyszczenia mogą się przedostawać, co może być bardzo niebezpieczne dla silnika, może go trwale uszkodzić w samochodzie osobowym. Trzeba bardzo zwracać uwagę nie tylko na samą wymianę filtra, ale na wszystkie te pozostałe elementy typu obudowy, typu rury takie elastyczne, które doprowadzają to powietrze. Wszystko jest szczelne. A przechodząc do sedna, dlaczego to kupiłem? Otóż miałem taki pomysł i już nie pierwszy raz tak robię, że wykorzystuję filtr samochodowy, który ma dużą powierzchnię, tak jakby filtrowania tego powietrza, wydajność tego powietrza, która przechodzi przez filtr, jest bardzo duża. I mam tutaj dotoczony bardzo dokładnie taki element z plastiku, w którym jest nabita taka rurka półcala i tutaj do tego otworu to pasuje też na wcisk. Gdy to podgrzejemy suszarką, gdy jest ciepła ta obudowa, możemy to po prostu wcisnąć i nie potrzeba żadnego kleju, samo to się trzyma, jest na tyle dokładnie wykonane. I możemy takie coś tutaj nakręcić wąż elastyczny albo króciec powiedzmy i może nam to służyć jako po prostu filtr taki wysoko wydajny do sprężarki powietrza. Przez co w tani sposób możemy zapewnić bezpieczeństwo właśnie naszej sprężarce, że nie będą się jakieś tam zanieczyszczenia typu kurz czy jakiś pył dostawać do wnętrza sprężarki, tylko będzie to w wydajny i profesjonalny, myślę, sposób filtrowane. Inny sposób, do czego można taki filtr wykorzystać i który już wykorzystywałem właśnie ze złomu, taki filtr, to jest użycie go w kosiarce. Bardzo często chińskie modele kosiarek mają bardzo malutki filtr, przez co ilość powietrza jest niewystarczająca dla prawidłowej pracy silnika. Jest to często zrobione na oszczędność, powiedzmy, i dodanie takiego filtra z dużą powierzchnią, wyżej niż silnik, raz, że zapobiega temu, że on się szybko zapycha, ponieważ oryginalnie bardzo blisko tego silnika w kosiarce jest filtr, przez co wszystkie zanieczyszczenia typu kurz, pył, gdy latem kosimy trawnik, się tam przedostaje, trzeba często taki filtr wymieniać albo czyścić.
A tutaj, gdy mamy wyżej umiejscowioną tą obudowę z filtrem, no to na dużo dłużej to po prostu funkcjonuje. I oczywiście należy tam odpowiednich regulacji czasami i przeróbek dokonać właśnie, czy przy gaźniku. Też jest o takiej tematyce film na moim kanale, czyli wymiana filtra powietrza w kosiarce spalinowej. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do obejrzenia. A to by było już na tyle w tym odcinku, więc ja Was pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.